Hej, witaj. Dalej kontynuujemy naszą grę. Hmm, mamy już taki oto pliczek z kodem. Hmm, dobra, co robimy? Stworzymy teraz funkcję printTable, która nam będzie drukowała już właściwie nasz, naszą tablicę, tak jakbyśmy to chcieli. Aha, no i stworzymy sobie jeszcze funkcję, która będzie nam inicjować tablicę już przygotowaną do gry, a także testować ją, czyli na przykład wypełniać ją polami xField. Chcielibyśmy coś sprawdzić. Ok, dobra, do roboty. Więc dodajmy sobie funkcję void init table field. Tu sobie dajmy yy, state field state, czyli w zależności od tego, co tu podamy, tablica się będzie uzupełniała odpowiednimi wartościami. To się nam przyda. Copy, void, a, wklejamy, pasty, dobra. Więc inicjalizujemy naszą tablicę, wypełniamy naszą tablicę. For, jakby to zrobić najlepiej? Możemy zrobić poszczególne pętle dla każdej właściwości, no ale jest jeszcze lepszy pomysł. Jedną pętlę i potem instrukcją if sprawdzać, czym wypełnić dane pole. Tak będzie chyba szybciej. For int i równa się zero jest mniejsze od x size i plus plus int j równa się zero jest mniejsze od y size j plus plus. O, i teraz tu if y, state jest równe x field To wypełniamy oczywiście i pole stałymi xfield, czyli o, tab field i j równa się x field if state jest równe y field, to wypełniamy polem y field tab field y, i j równa się field field, a jeśli puste, no to oczywiście pustym polem, czyli if state równa się empty field state. A, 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 tak. Tab field i j równa się empty bla. Ok. Czyli tablicę mamy zainicjowane wartościami, jakimi chcemy. Ok. Teraz zajmijmy się, aha, sprawdźmy, przetestujmy. To sobie możemy usunąć. Przetestujmy. Init table field. Co sobie wpiszmy? Y field. No i powinni nam się wyświetlić Y. A. Fuck. Znowu zapomniałem. Przecież print table. <laughs> Sam o tym mówiłem, a teraz zapominam. Nie mamy tutaj ułożone, jak to mamy wyświetlać. Ułożonego tego, jak to mamy wyświetlać dokładnie. No, to zajmijmy się tym. If tab field Y, J równa się Y field Print character, no i Y. OK. A, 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 błąd. Tak. Dokładnie. Teraz musi działać. Musi. Tak jest. Pola wyświetlają się nam, jakie chcemy. Jakie byśmy chcieli. Dobra. To mniej więcej tak by to wyglądało, ale oczywiście my tak nie chcemy. Chcemy, żeby to wyglądało ładniej. Więc jak to zrobić? Zasada jest mniej więcej ta sama, natomiast teraz zmienimy sobie tak, aby pola nam się wyświetlały zdecydowanie ładniej. A więc to się zgadza, to się zgadza i to się zgadza. Możemy też to zrobić instrukcją switch, która nam sprawdza stan. Tak samo jak tu, ta instrukcja if, ale my sobie to zrobiliśmy już tak i niech tak już zostanie. Natomiast co chcemy? Musimy dodać jeszcze warunek o polu pustym. To może na samym początku. If tab field i j jest równe empty field, to print character, pauza, no i znak, znaczy pusty znak, tak? Nic nie będziemy wyświetlać. To by się zgadzało. Po to, żeśmy zainicjowali naszą, nasze pola mm, wartością y field, możemy też x field, żeby sprawdzić, czy działa nasza funkcja, a przede wszystkim, żeby sprawdzić, czy działa nasza funkcja print table, bo tak, ponieważ będziemy wtedy widzieć dokładnie wartości, jak to wygląda przy wyświetlaniu. Jakbyśmy mieli puste pole, no to moglibyśmy mieć z tym problemy. Dobra, co chcemy? Chcemy kreskę. No. Przede wszystkim chcemy kreskę, żeby wyświetlała się na górze kreska na początku, potem kreska pod pierwszym wierszem, wierszem, pod drugim i, i na końcu trzeciego. A także chcemy kreski między kolumnami. Tak? No to co? Print table. Pierwszą kreskę sobie może tutaj wyświetlmy.
Chociaż może inaczej. Może tu, może jednak tu. A, czyli tak, tak i tak. Wyświetlmy sobie tu. W ten sposób. Print i znak nowej linii. Wyświetli nam się taka kreska, po czym wyświetli nam się poszczególne wiersze, czy kolumny w wierszu. Potem przechodzimy do następnego wiersza i tak dalej. Czyli z automatu wyświetli nam się to. I to by się zgadzało. Tutaj mamy, to sobie może oddzielmy w ten sposób. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. O lala. Dobra, to potem zmienimy, bo jeszcze dodamy, dodamy yy, pionowe kreski. Na razie mamy poziome. I nie mamy na ostatnim miejscu kreski. Dlaczego? Tą kreskę musimy świecić wtedy, kiedy będziemy wychodzić z tej pętli, czyli tu. Stosując to samo, co tu. Czyli if mm, y plus jeden większe bądź równe od x size, x size i plus plus. Coś tu pomieszałem. Coś, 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 coś. To na dzisiaj to będzie już ostatni mój kurs, bo już naprawdę mi się miesza. Resztę filmików przygotuję później z tego tytułu, bo już mi się całkiem tutaj miesza. Przepraszam Was. Taki jest nasz warunek. Tak, ok, to się zgadza. Print. No i oczywiście drukujemy i znak nowego wiersza. No nie trzeba, bo i tak to będziemy potem, nasz bufor ekranu będziemy czyścić. Nieważne, to pokażę później. Tak, to wygląda.
O, zgadza się. Dobrze, czyli tu mamy wszystko fajnie. Chcemy jeszcze, żeby, żeby, żebyśmy mieli znaki pionowe. Więc jak to zrobić? No to oczywiście tak. Print. Wstawiamy nasz znak pionowy, po czym wstawiamy yy, nasz znak, po czym spację. Przechodzimy dalej, po czym znowu wstawiamy nasz znak, po czym spację i tak dalej. To by miało sens. Gdyby nie fakt, że zachodzi znowu sytuacja taka, że nie wypełni się nam ostatnia... O, coś tu jeszcze jest nachrzanione. Aha, chcemy to w ten sposób. No właściwie w ten. Nie, nie, nie. Chcemy tak. O, przepraszam, nie tak, tylko tak i tak. Dobra, i to by się zgadzało. A tu, kiedy będziemy przechodzić do następnego wiersza, zanim to zrobimy, też wyświetlimy to, czyli kreseczkę. I teraz powinno być cacy. Rozumiemy? Sprawdźmy. O, piknie. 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 Ok. I teraz zaczyna wszystko gra i trąbi. Ok. Teraz może jeszcze zrobimy sobie tak, żebyśmy to ładnie wyglądało. Sprawdźmy. Nie chce mi się tego liczyć. Się będę upewniał. Uhuhu, uhuhu. Tyle. Jeszcze za dużo, może o dwie kreski. Raz, dwa. O! Teraz jest perfekto. Widzimy? I teraz to sobie skopiujemy. Copy i wkleimy tu. Pastę może bez znaku, bez tego.
O, idealnie. Mamy naszą funkcję rysującą. Możecie ją przeanalizować jeszcze parę razy, jeśli czegoś nie rozumiecie. I mamy oddzieloną naszą daną, naszą tablicę, logikę. Tak to ma wyglądać. W przyszłych filmikach oczywiście dalej będziemy rozwijać naszą grę. Jest, jest, jest! Wszystko gra. Bardzo fajnie to zrobiliśmy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny filmik.